Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu. Ty masz jakiś swój ulubiony sposób, jak albo czas, gdzie siedzisz i analizujesz te różne rzeczy?
Tak, wiesz co, tu akurat przy naszej tej branży sezonowej, no to jest jakby clue całego sukcesu, bo zbieranie, oczywiście ta analiza wsteczna często jest y, troszkę może niezgubna, ale myląca, bo jakby ciężko jest czasami porównywać rok do roku, y, tak naprawdę. Natomiast jakby cały biznes się opiera na planowaniu na podstawie poprzedniego roku bądź lat, tak?
Mhm.
Tego, co sprzedajemy, jakie produkty sprzedajemy, co nam dobrze, mówiąc kolokwialnie, żarło, co już wypadło, co ma swój cykl życia jeszcze, co z tego cyklu już wypadło, tak? Jaką nowość wprowadzić, jaką ilość kupić. Więc jakby te, te wszystkie dane, które zbieramy, to tak, ty wspomniałeś, nie zbieramy na, na dzień dzisiejszy, na teraz, bo sobie chcemy zobaczyć fajną, fajną liczbę, ile zarobiliśmy, ale to nam daje taki benchmark na przyszłość, bo nawet na koniec roku czy pod początkiem kolejnego możemy sobie już robić pewne symulacje takie biznesowe, budżetowe, tak? Planować pewne koszta, sprawdzić, czy nas stać powiedzmy na nowego pracownika, w co możemy zainwestować, ile mamy kasy czy, i czy mamy tą kasę, nowy sklep chociażby, tak? Jeżeli nie mamy, tak ją rozdzielimy, jak się układają u nas, jak się układa nasz sezon, jeżeli chodzi o przychodowość. No daje to wiele różnych ciekawych rzeczy, na podstawie których możemy podjąć decyzję. Nie mając tych rzeczy, no to wiesz, to, że dzisiaj jest tak, tak i tak, no to za miesiąc my już to nie będziemy pamiętali w ogóle, a co dopiero za rok.
Tak. No tutaj, no właśnie, tu można porównywać i trendy, i porównywać rok do roku, miesiąc do miesiąca. Mm, można też, są w ogóle zawód się robi, tak? Analityk danych. To jest ogromny, popularny teraz zawód, i, i, i który potrafi wyciągać wnioski z danych, no bo jeśli mamy, nie wiem, sprzedaż, tak? I mamy, załóżmy, jak wejdziemy na majowo, to mamy, e, jestem laikiem, nigdy e, nie lubię kupować tych rzeczy, to moja żona kupuje, mówię od razu, więc mogę pomylić się, ale na przykład, e, na przykład jeśli mamy kategorię tutaj na majowo meble ogrodowe, o uprawa roślin i grille, to na przykład, okej, ile wydaje klient, jak często wraca do nas klient, który kupuje grille, czy kupił też inne rzeczy, czy nie, czy, czy to jest w ogóle inny, inny rodzaj klienta, a ktoś inny kupuje meble grupowe, ogrodowe, czy u niego średni koszyk wygląda inaczej, czy może inaczej się później zachowuje, czy może częściej, czy rzadziej kupuje, czy może jest w innym wieku, czymś innym się charakteryzuje, a może mieszka na przykład w jakiejś małej miejscowości, a, a ten, co kupuje grilla, mieszka w dużej miejscowości.
Skądś to znam. Mhm.
I to, i to jest taka analiza konkretna.
Dobrym przykładem, tu Ci wejdę słowo, przepraszam, jest na przykład, e, a propos majowo, szklarnia balkonowa, tak?
Tak.
Więc teorety-, teoretycznie, albo tunel foliowy, to może jeszcze lepszy przykład, że można robić kampanię na całą Polskę, no ale no tunel foliowy jednak potrzebuje trochę miejsca, no to raczej w mieście go nie zamontujesz, tak? Jeżeli on ma gdzieś tam, nie wiem, sześć do dziesięciu metrów kwadratowych.
Tak.
Więc y, też trzeba wziąć to pod uwagę i pod tym kątem y, myśleć i analizować.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.